Maszyny w średniej klasie wydajności cieszą się ponownie większym powodzeniem, także w przypadku kombajnów zbożowych. I właśnie w tym segmencie firma Claas ulokowała swoje nowe kombajny Tucano. Oferta obejmuje 3 modele z 5 wytrząsaczami i 3 modele z 6. Claas stosuje tu dwa rodzaje młocarni. Modele Tucano 300 mają zwykły zespół omłotowy z szybko obracającym się bębnem młócącym o średnicy 450 mm. Natomiast modele Tucano 400 wyposażone są w młocarnię APS, wzorowaną na zespole omłotowym serii Lexion, z tak zwanym przyspieszaczem wstępnym i z większym bębnem młócącym. Silniki Mercedes-Benz mają moc znamionową od 190 do 275 koni mechanicznych, według normy ECE. Pojemność zbiorników na ziarno, które znajdują się bezpośrednio za kabiną, wynosi od 6500 litrów do 9000 litrów. W kombajnach Tucano można stosować sprawdzone headery z serii Lexion oraz hydrauliczny napęd nagarniacza z automatyką prędkości obrotowej. Nowa jest też kabina z wielofunkcyjnym podłokietnikiem przy siedzisku kombajnisty. Za pomocą terminalu CEBIS obsługiwane są główne funkcje i opcjonalnie ustawienie sit.